Ile płacimy za śmieci w swoich gminach, miastach. Sprawdziłem to, jak wysokie i jak wielkie różnice są między tymi cenami. No i zapytałem, dlaczego my tyle w zasadzie płacimy i na jakiej podstawie płacimy za te śmieci gminom i w jaki sposób gminy mogą nas rozliczać za te śmieci. Wnioski będą dla Was bardzo ciekawe, a zachowanie niektórych z urzędników, których udało mi się w tej naszej Halo Sprawdzam nagrać, są po prostu niesamowite.
Jeżeli jakby sposób naliczenia opłat za odpady komunalne jest dla pana, nie wiem, takim kluczowym czynnikiem, który powoduje, że nie chce pan wybrać sobie jako miejsce takie docelowe swojego miejsca na ziemi, to pan nie ma tutaj przymusu.
Głosy będą pozmieniane i nie dowiecie się, w jakich gminach te akcje się odbywają, ale po prostu ręce opadają. A najlepsze, słuchajcie, jest to, że przecież my za te śmieci płacimy, a musimy je jeszcze segregować. Mam posegregowane śmieci. Rozumiem, gdybym je wrzucał do jednego kontenera, byłoby jeszcze ok, ale ja mam posegregowane ładnie śmieci. Plastik, wróć papier, plastik i szkło. Przecież to są żywe pieniądze, które te firmy, które odbierają od nas, bo ktoś mówi, przecież to jest za odbiór, ale przecież te firmy to zamieniają na pieniądze. Więc dlaczego my tyle płacimy za śmieci?
Halo, sprawdzam, sprawdzam, sprawdzam.
Zapraszam.
I kto jej zabroni? Może mieć i sto metrów. No i kto jej zabroni, jak ma swój domek jakiś czy coś? I wtedy płaci, a ile ma? Pół worka na miesiąc?
Ale tutaj, a kto panu powiedział, że śmieci się produkują z wody? Bo teraz tak jakby takim tutaj pan...
No bo próbuję połączyć śmieci z...
Bo połączył pan dwie fakty, które tak jakby nie mają nic wspólnego. No gdzie są śmieci z wody?
Koniecznie temat.
Koniecznie, bo to takie, no wie pan, no takie nieraz mamy takie, takie niuanse, po prostu głupoty.
Patologie. To są patologie się nazywają.
No tak, ale to dobrze pan to ujął, już nie chciałam tak mówić, no.
Nie, to trzeba tak nazywać. To się nazywają patologie.
No, no, no.
Bo jak można płacić za śmieci od metrów kwadratowych budynku, albo jak można płacić za śmieci od yy, litrów zużytej wody?
No.
No to, a jak ja się na przykład nie myję?
No to...
Ale pięć osób, które się nie myją, z, z, wyprodukują mniej śmieci niż pięć osób, które siedzą non-stop w wodzie albo, nie wiem, no całe wanny napuszczają. Więc nie, nie bardzo rozumiem poru, po, połączenie.
Jeżeli jakby sposób naliczenia opłat za odpady komunalne jest dla pana, nie wiem, takim kluczowym czynnikiem, który powoduje, że nie chce pan wybrać sobie jako miejsce takie docelowe swojego miejsca na ziemi, to pan nie ma tutaj przymusu.
Halo, sprawdzam, sprawdzam, sprawdzam.
Referat dochodów z gospodarowania odpadami.
Dzień dobry pani. Proszę panią, mam takie pytanko, bo tutaj u nas w gminie jak są rozliczane śmieci?
Dzień dobry.
Poprzez... Yy...
Od ilości zużywanej wody.
No właśnie. Czy to jest logiczne?
Mhm, ale Że taka forma, metoda naliczania została wybrana przez Radę?
Mhm. No ale, no bo to trochę jest nielogiczne, bo ja mam taką sytuację, że y, moja matka, y, że tak powiem, mało korzysta z takiej wody, a my na przykład korzystamy bardzo dużo i płacimy wtedy dużo za śmieci. Jak to jest zrobione?
No bo generalnie jak zużywamy dużo wody, to i też produkujemy więcej śmieci niż pana mama, która zużywa mało wody i ma mało śmieci.
Ale ja... No ale nie uważa pani, że to się nie koreluje? Jedno z drugim? No bo są tacy na przykład, nie wiem, no y, są takie panie, które cały czas siedzą pod prysznicem, a są taki, tacy, którzy się właściwie nie myją. No ja...
Jak siedzą pod prysznicem, to kupują środki higieniczne służące im do mycia, w związku z tym mają odpady w postaci plastikowych opakowań. No bo raczej stoją sobie pod prysznicem i tylko leją wodę, to raczej nie.
Tak pani mówi?
Proszę pana, mądrzejsi ode mnie wymyślili, że każda osoba mieszkająca i śmiecąca powinna zużywać wodę. Czy jest to, tak jak pan wspomniał, czy jest to rozsądne i mądre? Nie wiem, nie, nie mnie to oceniać, tak?
Mhm.
Ja jestem pracownikiem.
A jak to średnio?
Rada Miejska przyjęła taką,
Mhm. Tak, tak, słucham panią, przepraszam, że przerwałem.
taką formę.
Mhm.
Nie, no nie, nie ma problemu. No generalnie to wie pan, tak zostało to przyjęte różnie. Szczerze powiem tak, są domy, gdzie to zużycie bardziej się opłaca, jest niższe, tak? Są też domy, gdzie faktycznie jest bardzo duże zużycie. No i po to mamy tą maksymalną wysokość opłaty, aby ta opłata nie przekraczała tego siedem przecinek osiem procent dochodu rozporządzalnego.
Co, co to znaczy, bo ja nie mogę tego zrozumieć?
Cóż mogę panu powiedzieć? Maksymalna wysokość opłaty to jest ustawowy wprowadzony taki limit miesięcznej wysokości opłaty. W sytuacji, kiedy na nieruchomości zamieszkuje jedna rodzina i jest duże zużycie wody, nie może ono przekroczyć siedem przecinek osiem procent dochodu rozporządzalnego. Na dzień dzisiejszy jest to kwota dwieście osiem dziewięćdziesiąt. Więc jeżeli na pana nieruchomości zamieszkuje rodzina i zużycie wody, choćbyście mieli, nie wiem, pięćdziesiąt metrów miesięcznie, to i tak opłata za odpady nie może przekroczyć dwieście osiem dziewięćdziesiąt w tej chwili.
Ale to za miesiąc?
Za miesiąc.
A tak średnio, ile wychodzi za, za osobę? Nie wiem, jakoś to ktoś rozliczał, czy nie?
Znaczy przy zużyciu wody nie rozliczamy na ilość osób, bo generalnie nie prowadzimy też statystyk, ile tych osób na nieruchomości zamieszkuje, no bo pilnujemy, interesuje nas ilość zużywanej wody.
A, czyli po prostu w ogóle was to nie, nie interesuje. Mhm.
Nie, znaczy no nie, nie były, aktualnie posiadany system nie daje nam możliwości zweryfikowania, tak, jakie to jest zużycie wody, no bo w tej chwili zbieramy ilość metrów, na, która jest na nieruchomości.
Okej.
No ale to tak jak pan mówi, no jest to bardzo zróżnicowane, tak?
Mhm.
Są osoby samotne, które zużywają dużo wody, które zużywają mało wody, nie ma określonej takiego limitu, powiedzmy, że tak średnio ktoś zużywa tyle.
Mhm. No na przykład jak jest taka jedna osoba mieszkająca w domu, to nie wiem, to wychodzi około trzydzieści czterdzieści złotych za, za te śmieci, czy nie?
Jeżeli nowo wprowadzający się mieszkaniec, to tak może będzie na łatwiej. Nowo wprowadzający mieszkaniec, który nie ma tej historii zużycia wody swojej, bo obliczamy to w oparciu o średnie roczne zużycie wody, więc mieszkaniec, który się wprowadza, nie ma określonej tej historii zużycia wody. Mamy przyjęte, że średnie zużycie wody na mieszkańca to jest trzy metry. I wtedy trzy metry razy jedenaście dwadzieścia daje nam trzydzieści trzy sześćdziesiąt.
Okej. Czyli trzy metry, inaczej, jeden metr to jest jedenaście dwadzieścia, tak mniej więcej.
Jeden metr to jest jedenaście dwadzieścia. Mhm, tak.
Okej, za śmieci. A nie lepiej by było, no bo jak, jaki mam jeszcze problem? Problem mam taki, że przecież segregujemy śmieci, prawda? Dlaczego jest, nie jest tak, no przecież segregowane śmieci, no to jest w zasadzie żywy pieniądz.
Mhm. No, firma odbierająca od nas odpady jednak pobiera od nas opłatę.
No wiem.
Zobaczymy, może jak będzie ten system kaucyjny wprowadzony, tak, i wtedy będziemy mieli tych odpadów mniej, może wówczas zostanie skalkulowana stawka i zmniejszona wysokość opłaty. Tak, na dzień dzisiejszy no, mamy taką, tak, taką mamy umowę, że my płacimy za to, co od nas odbiorą, pomimo tego, że oni to potem podadzą jakiś tam
No dobrze, a, a na przykład...
procesom, żeby odzyskać odpady.
Mhm. A rozumiem, że, że tak powiem, gminie się to spina pod kątem y, ilości osób y, odbiera... Inaczej.
Gmina jeszcze do tego dokłada.
Czemu?
No bo jest to pozyskiwane środki z tytułu opłaty są niewystarczające na pokrycie zobowiązań, więc gmina jako gmina musi jeszcze do tego dołożyć.
Czyli coś ktoś źle przeliczył pobranie wody do ilości śmieci.
Bardzo możliwe. Bądź też dużo mamy nowych nieruchomości, na których nie mamy jeszcze tej historii zużycia wody, tak?
A już oddają śmieci.
A wtedy musimy liczyć na e, szczerość mieszkańców odnośnie ilości osób zgłoszonych w deklaracji.
No ale przecież nie, nie ma deklaracji.
Uczciwość, nie szczerość.
No ja wiem, ale przecież nie ma deklaracji odnośnie osób, tylko jest... O...
Nowy, tak jak wspomniałam, nowy mieszkaniec rozlicza się średnio trzy metry na osobę. W związku z powyższym wskazuje, ile tych osób mieszka.
Okej. Mieszka.
I nie zawsze. No dotychczas też przy metodzie od ilości zużywanej wody nie było to tak, liczyliśmy na uczciwość mieszkańców, ale niekoniecznie miało to swoje odzwierciedlenie w wnoszonych opłatach.
Mówi prawdę. Okej, no dobra, coś tam zrozumiałem. Nie mogę sobie połączyć wody ze śmieciami. Jakoś tak próbuję i woda ze śmieciami mi się nie łączy i dlatego mam taki problem z tym.
Generalnie no ta woda nam pozwala znaleźć te osoby, których nie ma. Natomiast kwestia tej ilości zużywanej przez mieszkańca, no to wie pan sam, że, że jest, no jest różna, tak?
No jest, jest, jest.
Możemy, nie wiem, mając dzieci, mając różne życiowe sytuacje, mając otwarty dom i dużo gości, no bywa różnie, tak?
No a...
Natomiast no, przy, nie ma też takiego rozwiązania, które byłoby idealne dla wszystkich, tak?
Mhm. Idealne. By jest, jest jedno rozwiązanie.
No bo w sytuacji, kiedy by nam, bo jest, słucham, płacimy od tego, od ilości, którą śmiecimy, ale ustawodawca nam tego jeszcze nie pozwolił.
Jest jed... O właśnie. I to byłoby jedyne uczciwe rozliczenie.
Rozsądne, dokładnie. Powinniśmy płacić za to, ile tych odpadów generujemy, natomiast w ustawie o utrzymaniu porządku i czystości w gminach nie możemy tego wybrać. Możemy rozliczać się od ilości mieszkańców, od nieruchomości, gdzie w sytuacji, kiedy mieszka pan z rodziną, a pana mama sama, no też uważam, że byłoby to trochę niekorzystne dla mamy, tak?
Mhm.
W dalszym ciągu no nie mamy tego rozliczenia. Mamy albo od ilości zużywanej wody, albo od powierzchni, od metrażu, więc też w sytuacji, kiedy gmina raczej jest zabudowana budynkami jednorodzinnymi, to rozliczenie od metra nieruchomości też byłoby, no nie, nie byłoby sprawiedliwe, tak?
Nieuczciwe.
Bo byłoby pana stać na fajną, dużą działkę i trzeba by było zapłacić od tego opłatę za śmieci, no to też byłoby no trochę krzywdzące, tak?
Bo to było, jeżeli od metrów, to wtedy metrów działki czy metrów domu?
Muszę sprawdzić, nie ukrywam. Jeżeli nawet metr rozliczeniowy domu, no to też mieszka jedna osoba, została sama, no to też jest takie nie do końca
No to samo wychodzi. Uczciwe.
uczciwe, tak? Czy, czy nie do końca, żeby się opłacało mieszkańcom.
Okej. Dobra, kończąc to powiem, że i tak i tak...
Czyli próbujemy małą ilość wody zużywać i żeby wnosić niższą opłatę za śmieci.
Dobra, dziękuję bardzo.
Dziękuję, wszystkiego dobrego.
Również życzę. No i co wy na to? <laughs> Temat ciekawy. Zobaczymy. To była gmina. Nie będę podawał jaka gmina, bo nie chcę. Pani bardzo mile tu mi przedstawiła, ale nie chcę podawać jaka gmina.
Halo, sprawdzam, sprawdzam, sprawdzam.
Potrzebuję się dowiedzieć, jak to rozliczenie, na jakiej podstawie jest rozliczane i tak dalej, i tak dalej.
A czy pan w ogóle pła- opłacał u nas odpady już?
Tak, tak, tylko po prostu, znaczy inaczej, ja tam nieruchomość chcę zakupić i chciałbym wiedzieć po prostu, jak to wygląda. Czy jest od tych metrów, czy w jaki sposób.
Znaczy, nie, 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 nie. U nas na teren, chodzi o teren gminy, prawda?
Mhm.
Na którejś z wioseczek pan sobie tam zakupił nieruchomość. Więc y, jest od osoby. Stawka wyjściowa dwadzieścia pięć złotych, liczymy od y, teraz w tym roku. K- ktoś może skorzystać, z, jeśli ma ulgę. Karta dużej rodziny, czyli jak jest trójka dzieci y, zwyż ewentualnie i, i rodzice. Y, I kompostownik, to jest wtedy dwa złote. Ulga na kartę dużej rodziny to jest na osobę cztery złote, na kompostownik od osoby dwa złote. Stawka wyjściowa dwadzieścia pięć.
dwadzieścia pięć złotych?
Tak, a co tak mało?
No mało właśnie.
No mało, niektóre gminy mają jeszcze mniej, no niestety miasta mają niestety dużo więcej, więc tak, tylko do u nas też jest wiadomo, no tak nie wiem, czy pan jest teraz mieszkańcem może czy, czy innej miejscowości, no więc tam też jest inną mamy częstotliwość, e, inną mamy częstotliwość też odbioru, na przykład w mieście mamy co dwa tygodnie, tutaj e, tak inaczej troszeczkę ten harmonogram jest, ale też jest dobra, naprawdę bardzo dobra częstotliwość i stawka bardzo godna uwagi, taka niska.
No właśnie, a y, tak z ciekawości zapytam, a w terenach miejskich jest też od osoby rozliczane, czy bardziej
Nie, ja jestem mieszczanką, więc my tutaj mamy jako na terenie mamy od osoby, mamy w budynkach takich prywatnych, w blokowiskach chyba, znaczy mają od zużycia wody.
od zużycia wody? A od metrów kwadratowych nie.
Mhm.
U was nie było w gminie,
Nie, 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 nie.
bo to jest w ogóle jakieś dziwne rozliczenie.
No ale to wie pan, co, co jak to się mówi, co samorządówka to ma swoją uchwałę i swoje warunki rozliczania, no.
No właśnie dlatego to, to mnie ciekawi, dlatego że ja w tej chwili w swojej gminie, w której w tej chwili jestem, mam trzydzieści dwa złote też za em, osobę i pytanie brzmi, jak to jest, że wy macie dwadzieścia pięć? Z czego to się wzięło?
To zależy też, to zależy na przykład u nas, y, przypuśćmy, to zależy wszystko, jak jest kalkulacja, jak stają do przetargów, jaka jest cena. No na przykład u nas w mieście teraz w zeszłym roku była stawka w ogóle dużo niższa, teraz no poszła na czterdzieści cztery, to teraz mają dopiero też, nie wiem, tam jeszcze mają się spotkać na trzydzieści osiem, ma spaść, bo no po prostu bijemy już Warszawę i wszystko, więc to zależy wszystko też, jaka jest ta częstotliwość i zabierania tych odpadów, jaka firma też, no to, to wszystko to w przetargu jak to wychodzi, ale, ale na przykład u nas na przykład, jeśli ktoś korzysta, przypuśćmy, chce, chce ulgę na, przypuśćmy, na kompostownik, to już na przykład nam mieszczaną trawę zieloną, jak kosimy, zabierają.
No dobrze, ale wszystko rozumiem, tylko że to jest...
Na terenie gminy niestety nie, trzeba samemu jechać na PSZOK i zawieźć. Więc tutaj są takie, no, takie mankamenciki takie wchodzą, no.
Okej, czyli, czyli tutaj za te dwadzieścia pięć złotych nie ma wywożenia trawy, trzeba sobie ją...
Nie ma wywożenia, tak, niestety firma tutaj nie zabiera trawy, nie.
Ale oddać można.
Oddać można oczywiście, zawieźć i tutaj za ten, tam na tym PSZOK-u to oni tam chcą potwierdzenie o płatności ostatnie na przykład, czy coś i nie ma w ogóle absolutnie problemu.
No dobrze, a jeszcze zapytam tylko jedną rzecz o tą stawkę.
No. Mhm.
No bo to przecież Rada Gminy ustala tą stawkę. Czy jest jakaś, jakieś minimum i maksimum, czy to raczej się wylicza w inny sposób?
Nie. To znaczy, wie pan co, teraz nawet ewentualnie to bym mogła przekierować do koleżanki, bo ona nieraz takie daje tam właśnie rozliczenia, w jakich granicach się mają, no czy, czy gmina też na tyle jest rentowna, że no nie dokłada do tego interesu, bo jeśli tak, no to wiadomo, stawka idzie w górę, no bo jest taki wymóg, że firma żąda więcej. Wyszło, że no, gdybyśmy się utrzymywali w tym standardzie jak było, to nie byłoby podwyżki, ale okazuje się, że koszty, jakie ponoszą firmy, gdzie na przykład w blokowiskach okazuje się, że y, Od zużycia wody teraz wychodzi zupełnie bardzo konkretnie, dlatego że najczęściej ludzie są właścicielami posesji, wynajmują mieszkania i nie wykazują nikogo. A śmieci multum, no i to się bije wszystko w firmę, firma ma swoje znów koszty, no i to wiadomo, gdzieś się szuka tego, tego dołka, gdzie tutaj się to po prostu gdzieś zatraciło, taką tą kalkulację logiczną.
Okej.
Także to tutaj są takiego rzędu różnego te problemy, tak.
No dobra, a nie uważa pani, tak tylko tak zapytam tak z ciekawości, że powinno być po prostu od kilogramów?
Tak, tak.
Od worków?
Wie pan, różne, to znaczy, no wie pan, to tak jak w niektórych miejscowościach na przykład mają tak samo od metrów, no i jedna na przykład osóbka, i kto jej zabroni? Może mieć i sto metrów, no i kto jej zabroni, jak ma swój domek jakiś czy coś? I wtedy płaci, a ile ma? Pół worka na miesiąc? Może?
No dlatego mówię, kilogramy.
Jedna osoba starsza? No ale to wie pan, no to w takim razie do ministerstwa. Wszystkie petycje, jak to się mówi, nasze obywatelskie, no to tutaj to minister oświaty, znaczy tego ochrony jakiejś takiej tutaj yy, środowiska, tutaj do nich trzeba alarmować.
A które ministerstwo się tym zajmuje?
No.
Koniecznie, koniecznie temat.
Koniecznie, bo to takie, no wie pan, no takie nieraz mamy takie, takie niuanse, po prostu głupoty.
Patologie, to są patologie się nazywają.
No tak, ale to dobrze pan to ujął, już nie chciałam tak mówić, no.
Nie, to trzeba tak nazywać, to się nazywają patologie.
No, no, no.
Bo jak można płacić za śmieci od metrów kwadratowych budynku, albo jak można płacić za śmieci od yy, litrów zużytej wody?
No.
No to, a jak ja się na przykład nie myję?
No to, znaczy wie pan co, to tylko, i najczęściej wie pan co, ja panu powiem tak, że nieraz jest rodzina pięcioosobowa czy siedmioosobowa i mniej płaci, gdzie zużywa dużo więcej tych odpadów, niżeli na przykład ym, rodzina na przykład trzyosobowa czy dwuosobowa. No tak jak mówię, jeden lubi sobie i dlaczego no nie, no sobie wleje wody do wanny czy coś, albo lubi bardzo porządki non stop, albo coś przepiera, wrzuca, przepiera, no zużycie wody ma duże.
Ma do tego prawo.
No, a są rodziny takie, tak jak mówię, pięcio- czy siedmioosobowa rodzina, okaże się, że no ma dużo mniejsze zużycie, no i produkuje przecież tych śmieci, no nie oszukujmy się, no dzieci, taka rodzina też ma potrzeby spożywcze i, i produkują te śmieci. No to takie, też taka patologia, no się robi, no.
Dobra, no nic, dziękuję bardzo.
<laughs> Porozmawialiśmy, dziękuję, do widzenia.
Prawdę kobieta powiedziała, no taka patologia. Ale do Ministerstwa Oświaty to raczej nie będę dzwonił, bo on się od śmieci to będzie miał nie za wiele do powiedzenia. Napiszcie teraz już w tym momencie, napiszcie, jak to u was w gminie wygląda, bo jestem bardzo ciekawy, jak u was jest rozliczane i jak to wychodzi od osoby, bo to jest bardzo istotne, żebyście napisali, że na przykład rozliczamy się z kilogramów, tfu, z kilogramów nie można, ustawa nie pozwala, bo są trzy sposoby rozliczania. Jeden sposób to jest od litrów wody, patologia, od metrów kwadratowych, patologia, od osoby, patologia. Żaden z tych systemów nie jest mądry. Jedyny mądry to by był od kilogramów. Halo, sprawdzam, sprawdzam, sprawdzam.
Wydział Ochrony Środowiska, dzień dobry.
Dzień dobry. Czyli to do odpadów komunalnych, tak? Dobrze się dodzwoniłem.
Do Wydziału Ochrony Środowiska słucham.
Proszę pana, mam takie pytanko. Jestem ciekawy, jak są rozliczane śmieci.
Od y, ilości zużytej wody.
Na domkach i na blokach jest to samo?
Tak.
A jak to się ma do, yy, do śmieci? Jak się mają... Yy...
No to ustawodawca wybrał cztery sposoby możliwości naliczenia opłat za odpady komunalne. Jednym z nich jest powierzchnia mieszkalna gospodarstwa domowego, które jest użytkowane. Inną metodą jest od liczby gospodarstw domowych, inną jest od osób, a czwarta, czwarty sposób to od wody.
A od metrów kwadratowych też jest?
Ilość zużytej też jest taki sposób w ustawie, natomiast nie funkcjonuje on.
Okej. Okay. No dobrze, a proszę mi powiedzieć taką rzecz, czy, czy na przykład jest u was w ogóle taka możliwość, że jeżeli ktoś ma, nie wiem, kartę dużej rodziny czy coś, to, to dostaje jakiś tam upust?
Nie. Nie, upust jest tutaj wprowadzony przez ustawodawcę, górny limit pod względem e, dochodu rozporządzanego na jedną osobę. Na ten moment jest to dwieście osiem złotych dziewięćdziesiąt jeden groszy.
Mhm. No bo niektóre, niektóre gminy mają, na przykład u nas w gminie, w tej chwili, gdzie mieszkam, no to jest na przykład na kartę dużej rodziny.
A nie ma.
No, a proszę powiedzieć, a jaka to jest stawka od osoby w takim razie?
To nie ma stawki od osoby, to jest od ilości zużytej wody.
A od, od litrów wody, zużytych metrów. Mhm. Jak to mniej więcej wychodzi, jeżeli można byłoby wiedzieć na osobę? Tak mniej więcej, pi razy oko.
Yy, Około czterdzieści złotych.
czterdzieści złotych od osoby wychodzi coś takiego.
Około.
Okej.
Bo tutaj wie pan, no jedna osoba e, myje się raz dziennie, a inne trzy razy dziennie.
No i proszę mi powiedzieć, jak, proszę powiedzieć mi, jak to się koreluje jedno z drugim, no bo mi to się jakoś nie łączy.
Podobno.
Jak może się woda rozliczać śmieci? A może ja lubię siedzieć w wodzie, no gdzie te śmieci się produkują z tej wody?
Ale tutaj, a kto panu powiedział, że śmieci się produkują z wody? Bo teraz tak jakby takim tutaj pan...
No bo próbuję połączyć śmieci z...
Bo połączył pan dwie fakty, które tak jakby nie mają nic wspólnego. No gdzie są śmieci z wody? Jeżeli jest pięć osób na gospodarstwie domowym, yy, przypuszczalnie one zużyją więcej wody niż będzie to starsza osoba, która, nie wiem, yy, dzieci wyjechały, mąż, żona umarła albo gdzieś jest w separacji.
No ale gdzie, proszę pana, gdzie śmieci do wody? Bo ja nie mogę...
No właśnie, no ale to właśnie panu wytłumaczyłem.
No. No jeżeli jest duża rodzina i się bardzo myje, no to, to produkuje więcej śmieci według pana?
To zużywa dużo wody, więc pięć osób zużywa, e, produkuje więcej śmieci niż osoba, która e, sama mieszka.
Ale pięć osób, które się nie myją, z, z, wyprodukują mniej śmieci niż pięć osób, które siedzą non-stop w wodzie albo, nie wiem, no całe wanny napuszczają. Więc nie, nie bardzo rozumiem poru-, po, połączenie.
Wie, e, wie pan co, e, no każda gmina wybiera sposób naliczenia opłaty, który będzie e, finansował e, tutaj e, system odbioru i zagospodarowania odpadów. Gmina Miasto wybrała system naliczania od ilości zużytej wody.
Mhm.
Tak jest od czterech lat, więc tak jakby, wie pan, no, Rada miała tutaj dowolność, ustawodawca wybrał cztery sposoby i od ilości zużytej wody, więc jeżeli jakby sposób naliczenia opłat za odpady komunalne jest dla pana, nie wiem, takim kluczowym czynnikiem, który powoduje, że nie chce pan wybrać sobie jako miejsce takie docelowe swojego miejsca na ziemi, to pan nie ma tutaj przymusu.
No wiem, tylko ja, ja po prostu chciałem... Nie, nie o to, proszę pana, chodzi. Ja, ja...
Rada Miasta wy, wybrała sposób, żeby, żeby mniej do, żeby mniej z budżetu, z innych projektów dokładać za śmieci, żeby ten system się bilansował.
Ale być może zły, dlatego chciałbym o tym porozmawiać. A dlaczego jest dokładanie za śmieci, skoro śmieci są segregowane, a przecież śmieci to jest żywy pieniądz?
W którym aspekcie jest to żywy pieniądz?
W którym? W takim, że jeżeli mamy posegregowane śmieci, to są firmy, które odbierają na przykład papier, na przykład plastik, na przykład szkło i przetwarzają to, więc jeszcze płacą za te śmieci. Dlatego się zastanawiam, ja po prostu...
Ale tak samo zatrudnia, ale tak samo zatrudniają pracowników. Część odpadów, odpady zmieszane, które są niesegregowane, są gminą, która bardzo dynamicznie się rozwija. W stosunku do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku liczba mieszkańców miasta zwiększyła się z piętnastu tysięcy blisko na czterdzieści tysięcy mieszkańców, więc tych odpadów też powstaje więcej. To jest pierwsza rzecz. Przy takiej gminie, jak gdzie często wprowadzają się młode rodziny, które mają dzieci, często powstaje bardzo duża ilość odpadów takich ciężkich. Mam tutaj na myśli po prostu pampersy, które trafiają do odpadów zmieszanych. Tego typu odpady muszą trafić do spalarni bądź na składowiska, więc muszą być zagospodarowane w instalacji komunalnej. Więc wie pan, tutaj pod takim względem, że śmieci to pieniądz, no same się te śmieci nie odbiorą.
Nie, ja to rozumiem, tylko po prostu próbuję...
Ale no, jak pan to rozumie, to ja zachęcam do zapoznania się z regulaminem tutaj utrzymania czystości i porządku na terenie gminy miasta, do metody i stawki opłaty za gospodarowanie odpadami. Tam są uzasadnienia, dlaczego Rada Miasta Marki w tym mieście przyjęła taki sposób naliczenia opłaty za gospodarowanie odpadami komunalnymi.
Prawo miejscowe. Dobrze, to ja sobie to odnajdę.
I tam mam wszystko pod względem też stawek, bo w tym roku jest stawka też yy, podniesiona, więc yy, tutaj proszę się z tym zapoznać.
Ile jest za metr w tej chwili?
I trzynaście złotych i trzy grosze.
My... Łopanie.
Dużo. No nic. Dziękuję bardzo w takim razie.
Proszę bardzo.
Nerwowy. Ale zobaczcie, jak kobieta pracuje w urzędzie, to jakoś potrafi, kurde, tak, tak zrobić, że ty za te śmieci zapłacisz. A facet mówi, płać, kurna, bo jak nie, to, to panie się skończy, promocja się skończy, panie, płać pan. Dobra, starczy, starczy, już, że tak powiem, śmieci zostały ogarnięte. Jestem bardzo ciekawy, jak to u was wychodzi. Napiszcie w komentarzach.
Halo, sprawdzam, sprawdzam, sprawdzam. Napiszcie, jak u was rozliczani jesteście za śmieci. To po pierwsze, a po drugie, ile od osoby wychodzi w waszej gminie. Jestem bardzo ciekawy i myślę, że wszyscy tutaj jesteśmy ciekawi, jak to wygląda w innych regionach Polski.
I napiszcie propozycje na kolejne części Halo Sprawdzam, bo strasznie mnie to rajcuje, jak odkrywam te problemy życiowe. Cześć.